Ogłoszenie nowych ceł przez Trumpa w ostatni piątek wywołało ogromne spadki, a w ciągu kilku dni wiele osób straciło oszczędności zbierane latami. S and P pięćset nie zanotował tak dużej straty w ciągu jednego dnia, nawet podczas ataków na World Trade Center jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku, ani kiedy pękała bańka dotcomowa w dwutysięcznym roku. Jednego dnia zanotowaliśmy spadek o sześć procent. To bardzo dużo. Miałem dzisiaj opublikować inny filmik, ale ze względu na panikę oraz to, jak dynamicznie zmienia się sytuacja na rynkach, czuję, że muszę zrobić mały wyjątek i powiedzieć Wam parę słów o obecnej sytuacji oraz o tym, co zrobić z pieniędzmi, żeby nie tylko nie stracić, ale dobrze na tym zarobić. Najpierw zobaczymy sobie, jak rynki reagowały w przeszłości na tego typu spadki, a zaraz później pokażę Wam dokładnie, co sam robię z pieniędzmi oraz co planuję robić dalej. Po środowym odbiciu może się wydawać, że spadki, które aktualnie obserwowaliśmy, będą przejściowe i faktycznie możliwe, że za rok czy dwa będziemy je wspominać podobnie jak spadki covidowe, czyli bardzo pozytywnie. Z drugiej strony może to być pierwsza oznaka jakiegoś dłuższego kryzysu gospodarczego. Nie będę więc wciskać Wam przesadnego optymizmu ani przesadnego pesymizmu. Postaram się przedstawić sprawę możliwie obiektywnie. Nikt nie zna przyszłości ani przyszłych decyzji Donalda Trumpa odnośnie tego, czy będzie wprowadzał cła, czy nie. Możemy jednak spojrzeć w przeszłość, żeby mieć pewien punkt odniesienia. Przyjrzyjmy się uważnie indeksowi S and P pięćset, ponieważ odpowiada on za ponad sześćdziesiąt procent globalnych rynków, dyktując, w którą stronę będą się poruszać akcje na całym świecie. Najgorszy do tej pory spadek wystąpił w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, kiedy to amerykański rynek zaliczył osiemdziesięciotrzyprocentową stratę od szczytu. Praktycznie cała wartość giełdy wyparowała. Był to tak zwany wielki kryzys spowodowany ogromną bańką spekulacyjną oraz przeinwestowaniem. Wyobraźcie sobie tylko, że przez dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści lat odkładaliście pieniądze. Niech będzie, że uskładaliście milion złotych. Ni stąd, ni zowąd po kilku miesiącach zostaje wam z tego jedynie sto siedemdziesiąt tysięcy. Mogłoby się wydawać, że po czymś takim nie ma co marzyć o powrocie do normalności. A jednak kryzys potrwał trzy lata, po czym przyszedł okres bardzo dynamicznych wzrostów. Przez kolejne lata można było zarobić łącznie osiemset piętnaście procent. Po drugiej wojnie światowej przyszła jednak kolejna mocna korekta, tym razem o dwadzieścia dwa procent. Potrwała jednak jedynie pół roku, a po niej nadeszła kolejna hossa, dająca zarobić dziewięćset trzydzieści pięć procent na przestrzeni piętnastu lat. Przez kolejne lata rynki rosły, ale wzrosty przeplatały się ze stratami. W tym czasie wystąpiły jeszcze dwie korekty o dwadzieścia dwa i dwadzieścia dziewięć procent. Były być może nieco mniejsze w porównaniu do innych, ale oczywiście nadal bardzo dotkliwe. Sprawy miały się jednak znacznie gorzej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, kiedy to prezydent Nixon odszedł od standardu złota. S and P pięćset zanotował aż czterdzieści dwa procent straty. Możecie jednak zgadnąć, co stało się po tym dwuletnim kryzysie. Tak, ogromne wzrosty i jeśli zgadliście, to proszę o zostawienie łapki w górę dla YouTube'owego algorytmu.
Wracając, mieliście rację i przez kolejne trzynaście lat indeks dał zarobić osiemset czterdzieści pięć procent. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku rynki zanotowały bardzo dynamiczny spadek o blisko trzydzieści procent, ale trwał on zaledwie trzy miesiące. A co potem? To już staje się dosyć nudne, bo tak, kolejne trzynaście lat wzrostów i osiemset piętnaście procent zysku. Następnie bardzo silny kryzys z dwutysięcznego roku spowodowany bańką dotcomową, kiedy to wszyscy inwestowali całe pieniądze w firmy zajmujące się internetem, wierząc, że jest to przyszłość. Inwestorzy mieli oczywiście rację, ale trochę się pospieszyli, co skończyło się czterdziestopięcioprocentowym spadkiem trwającym dwa lata. Po nim jednak przyszło ponad sto procent zysków przez następne pięć lat. Później mieliśmy kryzys finansowy z dwa tysiące ósmego roku i kolejne minus pięćdziesiąt procent. Po gorszym okresie jak zwykle przyszedł jednak bardzo dobry okres trwający aż do spadków covidowych. Podczas tej korekty byliśmy już jakieś minus dwadzieścia procent od szczytu, a odbicie z środy jeszcze niczego nie gwarantuje i może się okazać, że jeszcze sporo spadków przed nami. Trump przecież jedynie zawiesił cła, a nie powiedział, że kompletnie z nich rezygnuje. Historia nie jest żadnym gwarantem i nie ma pewności, że się powtórzy, ale zdaje się, że mimo wszystko rynki akcyjne radziły sobie nawet z gorszymi przypadkami. Nawet jeśli to jeszcze nie koniec spadków, to historyczne dane sugerują, że giełda mimo wszystko odbije. Inwestorzy działają jednak teraz bardzo emocjonalnie i najzwyczajniej w świecie panikują, co jest bardzo złym pomysłem. Mamy świetny dowód na to, jak emocjonalni i skorzy do reagowania na nowe informacje są aktualnie inwestorzy. Jak wiecie, przez ostatnie dni na rynkach panowała panika, ale w poniedziałek pojawił się ciekawy post na Twitterze, w którym autor pisze, że Trump rozważa zawieszenie ceł na wszystkie kraje poza Chinami. Autorem jest Walter Bloomberg, który nie ma nic wspólnego z firmą Bloomberg, ale płaci osiem dolarów za zweryfikowanie konta i ma całkiem sporo obserwujących, więc wygląda poważnie. Rynki zareagowały na jego wpis bardzo optymistycznie i wartość indeksu wzrosła o dwa i pół biliona dolarów w dziesięć minut. To był fake news, czyli nieprawdziwa informacja. Możecie to sobie wyobrazić? Słowa jakiegoś randomowego człowieka w internecie wywołały tak znaczne zmiany na największym indeksie na świecie, a więc tak naprawdę na światowym rynku akcji. Nie mówimy tutaj o milionach dolarów, ani nawet o miliardach, tylko o bilionach. Dla mnie to jest niewyobrażalne, żeby niezweryfikowana informacja wywołała aż tak potężne ruchy kapitału. Po kilkudziesięciu minutach zespół Trumpa zdementował te plotki i cena znowu spadła. Zdaje się jednak, że ten chwilowy wzrost ceny wywołany nieprawdziwą informacją ochłodził trochę głowy inwestorów, którzy w innym scenariuszu sprzedawaliby w panice. Gdyby ten wpis się nie pojawił, to rynki prawdopodobnie spadłyby tego dnia bardziej. Warto wiedzieć, że było wielu traderów, którzy chcieli zarobić na spadku indeksu, kupując opcję put, a przez to kompletnie nieprzewidziane odbicie stracili kupę pieniędzy. Tutaj przykład człowieka, który wrzucił w to trzydzieści pięć tysięcy dolarów i w jeden dzień stracił jedenaście tysięcy. Próby bycia bystrzejszym od rynku w takim okresie najczęściej kończą się klapą, Tak samo zresztą jak w każdym innym okresie. Najlepsze w całej historii jest to, że dwa dni później, czyli w środę, okazało się, że Trump faktycznie wstrzymuje cła na dziewięćdziesiąt dni, a dotknięte nim zostaną jedynie Chiny. Czy więc Walter faktycznie miał jakieś niedostępne dla innych informacje? A może jego pomysł po prostu aż tak bardzo spodobał się Trumpowi? Nie wiadomo, ale fake news z poniedziałku okazał się prawdą w środę. No a rynki oczywiście znowu zareagowały na to bardzo optymistycznie. Wiecie więc, co każdy powinien teraz robić z pieniędzmi? Przede wszystkim w takich niepewnych czasach najlepiej zachować spokój. Nie zachęcam Was do hura optymistycznego kupowania, bo nie w każdej sytuacji będzie to dobre. Na pewno nie zachęcam też do sprzedawania, bo na to akurat jest nie za dobry czas. Zdecydowanie zachęcam Was jednak do zachowania spokoju. Wyciągajcie wnioski na przyszłość, ale nie róbcie teraz zmian o sto osiemdziesiąt stopni. Emocje są złym doradcą w inwestowaniu, więc starajcie się trzymać wcześniej obranej strategii lub ewentualnie delikatnie ją korygować. Nie starajcie się też reagować szybko. Dajcie sobie chwilę i weźcie głęboki wdech, zanim podejmiecie jakiekolwiek decyzje, których moglibyście żałować. Pierwsze odbicie już się pojawiło i być może to, co najgorsze, mamy już za sobą. Nie ma jednak co do tego żadnej pewności, ale nawet gdyby rynki dalej spadały, to jak widzieliście na początku materiału, mamy przesłanki, żeby spodziewać się, że prędzej czy później wrócą do normy. Wnioskując po tym, ile trwały poprzednie recesje, może to być od kilku miesięcy do nawet dwóch czy trzech lat. Po dynamicznych spadkach zwykle przychodzą jednak dynamiczne wzrosty, tylko czasem trzeba na nie trochę poczekać. Jeśli inwestujecie długoterminowo, czyli dwadzieścia trzydzieści lat, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystko będzie dobrze. Jedyne, co mnie martwi, to że przez niemal cały analizowany przez nas okres Ameryka pełniła rolę światowego mocarstwa. Ray Dalio, który analizował wzloty i upadki innych mocarstw w przeszłości, zauważa, że światowy porządek może się aktualnie zmieniać, a Chiny mogą próbować strącić U S A z pozycji lidera. Taka sytuacja mogłaby zmienić dynamikę na giełdzie amerykańskiej. Może wcale nie byłoby już aż tak dynamicznego odbicia w U S A, gdyby to Chiny stały się największym światowym mocarstwem. Jak bardzo sytuacja zmieniłaby się dla rynku akcji? Szczerze mówiąc, to nie wiem. Do tej pory na swoim koncie inwestycyjnym podczas tej korekty dokupowałem najbardziej indeks S and P pięćset, ale prawdopodobnie w najbliższych dniach dla bezpieczeństwa przejdę na indeks akcji z całego świata. Nie udaję, że wiem, co się wydarzy, a na pewno wiem tylko jedno. Takie spadki zwykle były świetną okazją do zakupów i za chwilę powiem Wam dokładnie, co sam robiłem i dalej będę robić ze swoimi pieniędzmi, ale pamiętajcie, żeby mnie nie naśladować i że to nie jest porada inwestycyjna. Żeby wykorzystać tę okazję, od kiedy akcje amerykańskie zaczęły spadać na początku marca, dokupowałem już dziewięć razy, wrzucając na rynek kilkadziesiąt tysięcy złotych. Mam też ustawione kolejne zlecenie, które wykona się, jeśli cena dalej będzie spadać, chociaż w chwili nagrywania tego materiału zdawać się może, że raczej będziemy szli już do góry. Jak faktycznie będzie, przekonamy się na przestrzeni najbliższych miesięcy.
W razie czego mam też następne sto do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych w gotówce, które może powędrować na rynek akcji. W razie gdybym musiał, to mam też dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych w obligacjach skarbowych, które w każdej chwili mogę sprzedać i kupić za nie akcje. Jeśli doceniacie tę transparentność, to zachęcam do zasubskrybowania kanału. Nie wiem, czy tym razem spadki na S and P pięćset już się zatrzymały, czy może trend ponownie się odwróci i zejdziemy jeszcze niżej do poziomu minus trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu czy osiemdziesięciu procent. Nie próbuję też trafić dokładnego dołka. Wiem po prostu, że mam odpowiednio dużo kapitału, żeby stopniowo dokupować, jeśli cena dalej będzie szła w dół, ale także kiedy będziemy już wracać do wyższych wycen. Akcje mimo silnego odbicia z środy nadal są delikatnie przecenione i pewnie będą takie jeszcze przynajmniej przez jakiś czas. Nie ma dla mnie znaczenia, czy dołek już był, czy będzie za tydzień, czy może za trzy miesiące, bo wiem, że i tak w niego nie trafię. Mój horyzont inwestycyjny to kilkadziesiąt lat, więc tym bardziej nie ma to dla mnie znaczenia. Chcę jedynie skorzystać z tych przecen. Ważne jest dla mnie, żeby w takich sytuacjach nie być poza rynkiem i dlatego na przykład nie sprzedawałem żadnych akcji. Badania pokazują, że wystarczy przegapienie dziesięciu dni z najlepszymi wzrostami, a nasza stopa zwrotu bardzo na tym ucierpi. Bycie poza rynkiem podczas dziesięciu najlepszych dni między tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym rokiem a dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem spowodowałoby zyski niższe o pięćdziesiąt cztery procent. Przegapienie dwudziestu najlepszych dni to już siedemdziesiąt trzy procent niższe zyski, a trzydzieści dni to osiemdziesiąt procent niższe zyski. Większość pozytywnej stopy zwrotu powstaje podczas kilku dni z dynamicznymi wzrostami, a te zwykle przychodzą po spadkach. Dowodem na to jest to, co wydarzyło się w środę, kiedy to S and P pięćset zyskał ponad dziewięć procent jednego dnia. Z tego powodu mój plan na ostatnie tygodnie był taki sam, jak będzie na następne miesiące i lata, czyli po prostu kupować. No dobra, ale skoro to już wiecie, to zastanówmy się, skąd w ogóle bierze się ten kryzys, bo będzie to istotne w kontekście tego, co może wydarzyć się dalej. Jak się orientujecie, Donald Trump ogłosił niedawno nowe cła dla wszystkich, którzy w jego opinii nie traktowali U S A właściwie w kontekście handlu międzynarodowego. Obliczenia co do wysokości ceł są jednak bardzo dziwne. Amerykańskie cła mają być odpowiedzią na cła i inne ograniczenia handlowe, jakie nakładają na Amerykę inne kraje, a sprowadzają się do czegoś zupełnie innego. Oto jak zostały obliczone. Mimo że wzór, z którego skorzystali, wygląda na skomplikowany, to wcale taki nie jest. Epsilon oraz phi, czyli te greckie literki w mianowniku, występują tam tylko po to, żeby wydawało się, że równanie ma jakiś głębszy sens. Epsilon jest jednak równy cztery, a phi jest równe jedna czwarta. Finalnie dają nam więc razem jedynkę. Równie dobrze mogłoby ich tam w ogóle nie być, a taki wzór to ekwiwalent lania wody na rozprawce, żeby wyrobić limit słów, tylko że zrobiono tak nie w pracy domowej w szkole, tylko w najważniejszej decyzji gospodarczej dla całego świata, przynajmniej w tym roku. Wzór sprowadza się więc do x minus m dzielone przez m, a więc eksport minus import podzielone przez import. To wszystko później podzielili sobie jeszcze na dwa. Nie ma więc mowy o żadnych cłach ani utrudnieniach handlowych, tylko o deficycie handlowym.
Trump uważa, że skoro jakiś kraj sprzedaje do U S A więcej niż w nim wydaje, to postępuje nieuczciwie. Może się mylę, ale zdaje się, że to nie ma większego sensu. Zobaczcie, czy to, że kupuję rzeczy w Biedronce, a Biedronka nie kupuje nic ode mnie, sprawia, że jestem pokrzywdzony? Czy mogę zgłosić się do Rzecznika Praw Konsumenta ze skargą, że Biedronka tylko sprzedaje i nic ode mnie nie kupuje? Nie ma to większego sensu, prawda? Na wolnym rynku, żeby doszło do jakiejkolwiek transakcji, obie strony wymiany muszą widzieć w niej wartość. To znaczy, jeżeli ja kupuję sobie iPhone'a za pięć tysięcy złotych, to znaczy, że iPhone jest dla mnie wart więcej niż te pięć tysięcy. Dla Apple zależność ta jest odwrotna, to znaczy pięć tysięcy jest dla nich warte więcej niż iPhone. Jeżeli byłoby inaczej i którakolwiek ze stron czułaby, że na wymianie nie dostaje wartości, tylko ją traci, to nie doszłoby do wymiany. Tak naprawdę nie ma większego znaczenia, kto płaci pieniędzmi, a kto towarem. To jest jedynie wymiana i obie strony muszą widzieć w niej korzyść. Równie dobrze można by za tego iPhone'a zapłacić workami ziemniaków i wtedy nie byłoby żadnego deficytu, bo obie strony dostałyby towar. Nie robimy tak jednak, bo płacenie workami ziemniaków jest dosyć niewygodne. Zamiast tego korzystamy z środków płatniczych. Nie ma jednak większego znaczenia, czy wymiana jest barterowa, czy jedna ze stron płaci pieniędzmi. Obie strony wymiany muszą dostrzegać w niej wartość dodaną, bo inaczej do wymiany by nie doszło. Ciężko więc mi zrozumieć punkt widzenia Donalda Trumpa, jakoby inne kraje traktowały Stany Zjednoczone niewłaściwie tylko dlatego, że mają z nimi deficyt handlowy. Jeśli wy lepiej rozumiecie punkt widzenia prezydenta U S A, to dajcie znać w komentarzach. Mój punkt widzenia zdaje się natomiast podzielać do niedawna sojusznik Trumpa Elon Musk. W ostatnim wywiadzie poinformował, że przekonuje prezydenta Stanów Zjednoczonych, żeby cła z Europą były zerowe. Cła spowodują wzrost cen, chaos i zdaje się, że nie będą korzystne dla nikogo. Czemu więc Trump decyduje się je wprowadzić? No bo nadal mówimy tylko o odroczeniu, a nie rezygnowaniu z ceł. Nie wiem, łatwo byłoby powiedzieć, że to zwykły głupek czy świr, ale w ogóle nie zgadzam się z takim spojrzeniem na sprawę. Przypuszczam, że za kulisami dzieje się coś, czego nie wiemy i decyzje Trumpa mają jakieś drugie dno. Innym wytłumaczeniem byłoby, że ambicje trochę uderzają mu do głowy. Tak czy inaczej, tu i teraz wprowadzenie ceł okazałoby się bardzo niekorzystne praktycznie dla wszystkich. W środę dziewiątego kwietnia Trump ogłosił, że cła dla krajów, które nie stosują ceł odwetowych wobec U S A, zostaną zawieszone na dziewięćdziesiąt dni. Zapowiedział też nałożenie na Chiny stu dwudziestopięcioprocentowych ceł. Ciekaw jestem jednak, jak długo taka narracja się utrzyma i kiedy usłyszymy o nowych pomysłach Trumpa, a także jak zareagują na to rynki. Oczywiście, co dokładnie się wydarzy, nie mam pojęcia, tak samo jak żaden inny youtuber finansowy. Wiem jednak jedno, żeby wykorzystać takie niepewne czasy, trzeba mądrze inwestować, a większość osób nadal robi to źle. Na szczęście w tym materiale opowiadam wszystko, co musicie wiedzieć o rynku akcji, żeby zacząć zarabiać na giełdzie. Zapraszam do oglądania i do zobaczenia po drugiej stronie.